Wciąż nabieraj pokory, zatrzymaj się czasem. Pokorniej patrz przed siebie, zatrzymuj się. Masz wiele do zrobienia i motywację znajdź. Odszukaj prawdę i zawsze o nią walcz.
Teraz sam nie oceniaj, gdy brakuje odniesienia. Patrzysz zbyt blisko, nakładasz ciągle schemat. Pozornie jest wszystko dobrze, tylko pozornie. Pytam ponownie, czy dotrze, oceniasz pochopnie. Pokorniej i mądrze analizuj tą historię, wiesz. Ostrożniej i wolniej wody łyknij gdzieś albo wejdź do niej, olej innych sam, pomyśl spokojnie też. Zweryfikuj to, co wiesz, kontrolnie i dobrze, ej. To tylko alegoria, pewniej i głośniej stąpać trza. Pamiętaj, że idziesz ciągle sam, a cienie to publika. Za to tutaj nie dostaniesz nic, żadnych bonifikat. Moralnych kwestii nie unikaj, bo cnota to unikat dobrego, złego zawodnika. Czas goni wszystkich dzisiaj, mało czasu na refleksję, gdy kolejny dzień nas wita. Piątka bita, na ulicach w mieście czujność nie usypia. Widziałeś dużo, choć wciąż boisz się, gdy świta i tak.
Wciąż nabieraj pokory, zatrzymaj się czasem. Pokorniej patrz przed siebie, zatrzymaj się. Masz wiele do zrobienia i motywację znajdź. Odszukaj prawdę i zawsze o nią walcz. Odszukaj prawdę i zawsze o nią walcz.